Mamy tu zawór do ciepłej, zimnej wody z termostatem, kran, który firmy K F A. Ten akurat jest zawór wannowy do puszczania. Mamy tu zwykły zawór do puszczania wody. On rzadko kiedy się psuje. Tu położymy. I jeszcze są tu takie siteczka, które są dość ważne. Odkręcamy imbusem dwunastką. Mają one zawór zwrotny, w tą stronę wchodzi woda, a w tą już powrotnym nie wejdzie, czyli jak się zawór zwrotny zatnie, to albo nie będziemy mieć ciepłej wody, albo nie będziemy mieć zimnej wody, nie będziemy wiedzieć, o co chodzi. Możemy próbę zrobić i gdy się będzie zacinał, wymienić ten z tym. Wtedy możemy na zasadzie prób i błędów stwierdzić, czy ta woda będzie, czy ten zawór się zacina, czy nie, bo w tej ciepłej wodzie zauważyłem, że ten zaworek gorzej przy dmuchnięciu działał, czyli powietrze wchodzi z tej strony, a z tej już nie wejdzie. Czyli jak on się zatnie, może robić problem, a nie będzie problemem właśnie zawór termostatyczny, tylko to siteczko. Jest tu zawór termostatyczny, który ma trzy o-ringi. Można go rozebrać. Składamy to. Zdejmujemy tu tą zawleczkę oczywiście. Zdjąłem ją wcześniej, bo to ciężko się wyciąga. Rozkręcamy ten zawór jeszcze w tym miejscu. Jest on rozbieralny. Wyciągamy takie elementy. Możemy to oczywiście oczyścić ładnie. W środku jest tam o-ring, którego należy zauważyć i gdy on jest uszkodzony czy coś, to należy go wymienić i wyczyścić tą siateczkę i wszystko. Przechodzimy do następnego elementu. Jest to też rozbieralne. O, ciężko tu wychodzi nieraz, właśnie dlatego go wcześniej rozebrałem. Można w środku zobaczyć.
Jak to tam ma swoje miejsce. I teraz to u mnie, w moim przypadku ciepła woda leciała. Ten jeden o-ring z, wziął i uszkodzeniu uległ. Całkiem się te i było ciężko, można było kręcić. Ciepła woda też przestała lecieć, bardzo mało. I to jest lewy taki gwint, wykręca się to. Tu jest śrubeczka, płaska, malutka śrubeczka zabezpieczona, yy, zabezpieczona takim, jest ją ciężko dość później wkręcić, ale ja wam pokażę. Można ją wykręcić, tylko później jest trochę ciężko ją wkręcić. Jest twarda sprężyna. O, tam mam takie malutką śrubeczkę, którą można wkręcić w, trochę głębiej, bo jest gwint głębszy. O, i tu jest taka sprężynka dość twarda, powiedzmy. A tu w środku jest coś takiego, taki bąbelek. Nie wiem, czy to wychodzi. O, coś. O. I też tu mamy o-ring malutki, który reguluje też tu. O. Zobaczymy tu otwór, jaki jest. Ten gwint wkręca się troszkę dalej tą śrubeczką. O. Później trzeba go dobrze włożyć. No i to mamy wszystko już porozkładane. Trzeba dobrze sprawdzić wszystkie o-ringi, czy są nieuszkodzone. Wymyć ten element tak samo.
I tu to by było. I zadbać o te siteczka, czy zawór zwrotny działa i czy się nie zacina. No i to by było chyba to wszystko na temat tego zaworu. Dziękuję.